Jako że świetnie przyjęliście pierwszą część o najgorszych typach graczy Brawl Stars, to pora na drugą część. Może skłoni to do refleksji graczy Brawl Stars przedstawionych w tym filmie. W co wątpię, ale warto spróbować.
Wow, you're so awesome.
Oczywiście dziękuję wam za komentarze pod tym filmem, bo to w większości stąd brałem pomysły na typy graczy w tym odcinku. Pamiętaj, że jeśli spodobają Ci się moje filmy, to zasubskrybuj ten kanał, gdyż aż osiemdziesiąt dziewięć procent tego nie robi, a wtedy będziesz na bieżąco z codzienną dawką kontentu. Zapraszam również do mojego klubu, Armia Gredzia. Pierwszym typem gracza w dzisiejszym odcinku będzie oczywista oczywistość, którą pominąłem w pierwszej części, a więc Toxic. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, że o nim zapomniałem, ale drugi raz już nie popełnię tego błędu. Toxic to chyba najbardziej popularny typ gracza, oczywiście w tym negatywnym sensie. Najczęściej charakteryzuje się dwoma rzeczami. Albo nieustannym wysyłaniem łapki w dół, albo kręceniem się w kółko, kiedy wiedzą, że zaraz wygrają. Oczywiście bardzo często te rzeczy idą w parze. W zasadzie jest to też wiele innych małych niemiłych rzeczy, gdyż po prostu taki gracz ma wybujałe ego i myśli, że jest mistrzem świata w Brawl Stars. Najczęściej w realu osoba, która jest toksikiem, jest tym jednym nielubianym kolegą w szkole, więc wylewa swoją złość w naszej wspaniałej grze, aby popsuć komuś humor. Ale w przypadku tego gracza zemsta smakuje najbardziej, gdyż na przykład gdy kręci się on przed zdobyciem bramki na jeden zero w zadymie, a potem ostatecznie my mamy akcję na dwa jeden, to tak się kręcę, że mógłbym złamać palca. Pamiętajcie, nie bądźcie dłużni takim graczom. Drugim typem gracza w dzisiejszym odcinku jest pseudo-trickster. Myślę, że już sama nazwa wiele zdradza, ale do sedna. Ten typ występuje wyłącznie na zadymie, ewentualnie na hokejowej zadymie. Cały mecz masz wrażenie, że trafiłeś na normalnego gracza. Mecz jest wyrównany i nikt nie jest w stanie strzelić gola, aż tu nagle macie akcję życia. Do końca meczu zostały ostatnie sekundy. Twój kolega z drużyny jest już pod bramką rywali i... Aha. Oczywiście w doliczonym czasie gry najczęściej mecz kończy się porażką twojej drużyny przez jednego śmieszka, który myślał, że ośmieszy na koniec rywali i wpakuje im najprostszego trickshota, jakiego tylko się da. A nawet to mu nie wyszło. Najgorsze jest to, że ten ziomek się nie poddaje po jednej nieudanej akcji, a jeszcze gorsze jest to, że czasem mu się uda i wraca do niego wiara, że jest najlepszym tricksterem w grze. Oczywiście nigdy tak nie było, nie jest, ani nie będzie, ale tylko on myśli inaczej. Następnym typem gracza jest też bardzo oczywista pozycja, której nie było w pierwszej części, a więc gracz no skill. Jest to przykład podobny jak noob z pierwszego odcinka, ale jest jednak różnica. No skill doskonale orientuje się w mecie Brawl Stars i zdaje sobie sprawę z tego, jaka obecnie postać jest najłatwiejsza do grania. Oczywiście niezmiennie są to Edgar, Kieł i Miko. Pomimo że są to najprostsze postacie do wbijania, to nasz wspaniały teammate nie ma pojęcia, o co chodzi w tej grze.
Potem dziwi się on, że na innych postaciach nie jest w stanie wbić nawet pięciuset pucharów, ale kiedy mainuje on tylko trzy w obecnej mecie najłatwiejszych zadymiarzy, to nie ma się co dziwić. Oczywiście skutkiem tego jest to, że gracie dwóch versus trzech, więc najczęściej mecz już z góry jest totalnie przegrany. Pamiętacie Obrażalskiego? A więc pora na jego porównywalnie irytujący odłam, czyli Pan Ważny. Jego ego jest niesamowicie kruche i gdy po jego oczywistym błędzie w trakcie meczu ktoś w ogóle odważy się do niego strzelić, aby zwrócić uwagę, że to on zawinił, to koniec. Temu graczowi cierpliwość wisi na jednym cieniutkim włosku, którego przycięliśmy, strzelając w jego stronę. Pan Ważny nie będzie się rewanżował, strzelając w waszą stronę, bo jeszcze wtedy przypadkiem trafiłby rywala i pomógł wygrać i tak już przegrany mecz. Nie, nie, ten chłop staje na dwie sekundy w miejscu i już wiesz, co się święci. Po tym czasie robi on sobie spacerek do najbliższego kąta w mapie i czeka tam z nadzieją, że jak najszybciej przegracie ten mecz. Bo gdybyście nie strzelili w jego stronę, to pan ważny by was jeszcze wykierował, a tak to radźcie sobie sami. Piąty typ gracza jest tak dziwny i dla mnie niezrozumiały, że mam nadzieję, że ktoś w komentarzu wytłumaczy mi, o co chodzi. Nazwałem go... Ale dobra, co to w ogóle za gracz, spytacie? A więc jest to osoba, która po rozpoczęciu meczu aimuje cały czas strzał i stoi w miejscu, a strzela tylko po to, aby nie wywaliło go z meczu za bycie A F K. Ale po co? Dalej tego nie rozgryzłem. Moje teorie to, że albo specjalnie spada z pucharkami, aby łatwiej wbić poziom mistrzowski, albo też może w nowym systemie pucharkowym do pewnego momentu wbiję dużo pucharów w ogóle nie grając. Nie wiem totalnie, co tym ludziom chodzi po głowie, ale spotykam ich niewiarygodnie często i żaden inny typ gracza nie irytuje mnie tak bardzo jak on, gdyż w obecnym stanie tej gry widuję go bardzo regularnie. Mam nadzieję, że nikt z was tak nie robi i że napiszecie mi w komentarzu, o co z tym typem w ogóle chodzi. Pora na typ gracza, który występuje tylko na starciu, najczęściej na starciu solo, a więc zakochany. Ten gracz, kiedy tylko cię zobaczy, to zakochuje się od pierwszego wejrzenia. Od wtedy nic już nie jest dla niego ważne, czy jakaś Shelly wyjdzie z krzaków, czy wejdzie za tobą w strefę, on po prostu musi cię dorwać i mieć cię tylko dla siebie. Akurat jak na złość bierzesz postać na blisko, więc tak naprawdę nie możesz z daleka nic mu zrobić. A wiesz, że jak dojdzie do walki, to z nim przegrasz, więc uciekasz i uciekasz i uciekasz. Finał tej historii potrafi być różny. Bardzo rzadko zakochany ci odpuszcza i idzie gdzieś indziej. Też rzadko, ale zdarza się, że widzi kogoś bliżej siebie niż ty i wtedy zakochuje się od nowa w nowym graczu. Jednak najczęściej kończy się tak, że jakiś inny randomowy gracz pokonuje cię, a zakochany szuka innego celu, aby krążyć z nim w najlepsze po całej mapie. Szczęśliwa siódemeczka. Tutaj będziemy mieli do czynienia tylko ze zbiorem klejnotów. Ewentualnie z nagrodą, ale to trochę inna skala. A więc odważny.
Przez tych właśnie graczy nienawidzę trybu z klejnotami. Kiedy wszystko idzie po waszej myśli i jeden z waszych kolegów ma już niemal dziesięć klejnotów, to zamiast grać ostrożnie, aby po prostu wygrać ten mecz i przejść szybko do następnego, to nie, zamienia się on w jakiegoś bohatera i widzi, jak słabi i nieporadni są wasi przeciwnicy, że z tymi wszystkimi gemami idzie się z nimi nawalać na ich połowę. Myślisz sobie wtedy głośno, gościu, co ty odwalasz, wracaj tu, zaraz wygramy. Ale ten chłop ewidentnie pomylił tryby i myśli, że jak wszystkich pokona jeszcze raz, to wygracie bardziej. Często idziesz mu pomóc w tym głupim pomyśle i kończy się to tak, że wszyscy giniecie na połowie rywala, oni zbierają wszystkie gemy, grają ostrożnie, przez co wygrywają mecz. Pora na typ gracza z przeciwnej drużyny, o którym też trochę pisaliście, a jest nim spoceniec. Od pewnego momentu w Brawl Stars nie ma już łatwych meczów i w każdym trybie musisz pocić się, aby wygrywać mecz. Ale mi osobiście chodzi o niski poziom pucharów, gdzie powinno się grać na luzie, ale nie dla wszystkich. Spoceniec ma wiele cech wspólnych z wymienionych już w dwóch częściach typami graczy. Jest on trochę toksikiem, trochę prosem, trochę mainem. Ogólnie ten typ jest niesamowicie irytujący, gdyż zrobi dosłownie wszystko, aby być lepszym od ciebie. I oczywiście nasza gra na tym polega, aby wygrać z przeciwnikiem, ale po spotkaniu takiego chłopa szczerze ci się odechciewa grać. I to nie dlatego, że czujesz jego pot z paruset kilometrów, tylko po prostu nie miałeś ochoty grać na wysokim poziomie, a tylko na przykład wbić sobie zadania. Przyszła pora na typ gracza, który dotyka graczy tylko powyżej trzydziestu czy czterdziestu tysięcy pucharów, więc na przykład mnie i nie jest to jego wina, tylko silnika wyszukiwania graczy. Zaraz to wytłumaczę, nazwałem ten typ gracza niemowlak. A więc o co mi chodzi? Już parę dobrych aktualizacji temu miał zostać poprawiony sposób wyszukiwania graczy, ale niestety nic z tego. Jestem w stanie wymienić na palcach jednej ręki mecze na ponad siedmiuset pucharów, w którym to moi teammateci mieli co najmniej dwadzieścia tysięcy pucharów, a przypominam, ja mam pięćdziesiąt tysięcy. Ten gracz ma niskie levele, niskie umiejętności, często nawet nie ma głupiego gadżeta do postaci, ale to nie jego wina, bo ma jakieś pięć tysięcy pucharów. To wina silnika, który wyszukuje graczy w meczu. Ostatnio na dzisiejszym liście typem gracza jest komputerowiec. Brawl Stars stworzone jest pod telefony, a ludzie grający na komputerze mają gorszy movement i ogólnie większe problemy niż jakby grali na telefonie. Często widać tych graczy po tym, jak się ruszają, gdyż nie mają pełnego zakresu ruchu, a ich poruszanie się przypomina ruchy jakiegoś robota. Wielu z was może mi zarzucić, że ten typ gracza jest trochę na siłę, bo ktoś grając na kompie wcale nie musi być gorszy niż jak gra na tablecie czy telefonie. No i trochę w tym racji jest, gdyż długo szukałem tego ostatniego typu gracza, ale jednak wydaje mi się, że osoba grająca na komputerze nigdy nie będzie tak dobra, jakby grała na ekranie dotykowym.